Obiecywano nową jakość w polityce. Minęło kilkanaście miesięcy, nowej jakości nie widać, za to afery wyrastają jak grzyby po deszczu. Skandal wokół środków z K P O, polityczna bomba, czyli próba zamachu stanu, której rząd nie potrafił rozbroić, zapaść w służbie zdrowia i wreszcie rosyjski dron, który spokojnie wleciał i eksplodował na terenie Polski. Czy mamy do czynienia z obrazem władzy, która zamiast rozwiązywać po-, e, sprawy państwa, sama staje się największym problemem? Zaczynamy Ekspres Plus. Natalia Rzeźniczak, zapraszam.
Wydłuża się lista afer koalicji trzynastego grudnia. Tymczasem część własnych decyzji rządzących chcą przypisać prezydentowi, tak jak zakup luksusowej limuzyny, którą zamówili Rafałowi Trzaskowskiemu. Do tysięcy mieszkańców Szczecina dotarł alert R C B. W nocy wybuchł tam ogromny pożar w zakładzie przetwarzania opon. Służby zaapelowały o zamknięcie okien. Do niecodziennej sytuacji doszło na ekspresowej piątce niedaleko Poznania. Jadąca tamtędy policjantka zauważyła dwa biegające bezpańsko psy. Jej reakcja mogła być tylko jedna. Jego twórczości nie trzeba przedstawiać, to znany na całym świecie wirtuoz muzyki elektronicznej. Dziś Ekspres Plus zaprasza na urodziny Jean-Michela Jarre'a.
Rzecznik prezydenta ostrzega przed manipulacją. W ostatnich dniach środowisko Platformy Obywatelskiej krytykowało prezydenta za korzystanie z limuzyny, którą rządzący sami zamówili z myślą o Rafale Trzaskowskim. To kolejny przykład cynizmu władzy, który z tygodnia na tydzień przybiera coraz większe rozmiary.
Prymitywny atak na prezydenta Nawrockiego. Platformie Obywatelskiej nie podoba się samochód, jakim porusza się nowa głowa państwa. Przed manipulacją ostrzega rzecznik prezydenta Rafał Leśkiewicz.
Uwaga, manipulacja! W internecie pojawiają się nieprawdziwe informacje dotyczące zakupu samochodu B M W, którym porusza się pan prezydent Karol Nawrocki. To auto należące do Służby Ochrony Państwa, podległej Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, odpowiedzialnej za ochronę pana prezydenta. Najwyraźniej minister Marcin Kierwiński nie wie, czym dysponują podległe mu służby, a rządzący celowo wprowadzają państwa w błąd. Nie pierwszy raz.
Butę władzy widać także na przykładzie Kingi Gajewskiej i Arkadiusza Myrchy. Małżeństwo posłów ma dom pod Warszawą, ale podobno jeszcze nie może w nim zamieszkać. Dlatego podatnicy płacą za najem mieszkania w stolicy.
Że widzimy tutaj wspaniałe zjeżdżalnie dla dzieci, e, trampoliny i inne gadżety.
Nasz reporter postanowił przyjrzeć się postępom w remoncie i ku swojemu zaskoczeniu zastał w domu lokatorów.
Dzień dobry, pani poseł. Można by prosić? Polacy chcą wiedzieć, czy państwo nadal pobierają dodatek, jak wygląda ten remont tej willi.
W październiku ubiegłego roku informowaliśmy, że małżeństwo polityków pobierało podwójny dodatek do luksusowego apartamentu w centrum Warszawy w wysokości blisko ośmiu tysięcy złotych.
Tysiące mieszkańców Szczecina dostało alert R C B w związku z pożarem w tamtejszym zakładzie przetwarzania opon. Służby zaapelowały o nieotwieranie okien. W tej chwili sytuacja wróciła już do normy.
Ogień pojawił się koło pierwszej w nocy, zajęła się hala zakładu przetwarzania opon znajdująca się w porcie Szczecin. Pożar objął powierzchnię dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Wewnątrz hali znajdowało się dziesięciu pracowników. Wszyscy ewakuowali się o własnych siłach. Jeden z pracowników trafił do szpitala. Wojewoda zachodniopomorski zapewnił, że w Szczecinie w powietrzu nie ma już niebezpiecznych substancji. Tragiczny wypadek w Lubuskiem na autostradzie A dwa w miejscowości Tarnawa Rzepińska. Kierowca ciężarówki z niewyjaśnionych przyczyn staranował biletomat punktu poboru opłat. Pojazd przewrócił się i zapalił. Kierowca zginął na miejscu. Poza nim nie było innych poszkodowanych. Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach duet kudłatych uciekinierów na gigancie. Dwaj psotni podróżnicy postanowili zrobić sobie spacer po ekspresowej piątce w okolicach Poznania, a to przecież trasa dla samochodów, a nie psich ogonów. Na szczęście trasą podróżowała policjantka z Częstochowy, która potrafi zatrzymać nie tylko przestępcę, ale i psa w biegu. Bez mrugnięcia okiem zatrzymała pojazd, wysiadła i niczym znawczyni psich manier zwabiła kudłaczy do siebie. Psy od razu poczuły, że trafiły na bratnią duszę i zamiast stawiać opór, wsiadły jak wipy do policyjnej taryfy. Tam na klimatyzowanym tylnym siedzeniu szczekały, czekały nie na mandat, a na podwózkę. Psi duet wrócił szczęśliwie do swojej właścicielki, a my śmiało możemy powiedzieć, gdy pies na gigancie, dobrze, że trafia na policjantkę z powołania.
W Plusie zaprosimy Państwa także do Bydgoszczy, gdzie już za chwilę ruszy wydarzenie pełne emocji, sztuki i niespodzianek. Będzie na czym zawiesić oko i czym się zachwycić.
W Wielkiej Brytanii trwają antymigracyjne protesty, odbywają się przed ośrodkami dla azylantów. To nie podoba się lewicowym środowiskom, które urządzają kontrmanifestacje. Na brytyjskich ulicach trwa chaos. Operator kamery na węgierskim Moto Grand Prix dosłownie otarł się o śmierć. W pewnym momencie maszyna jednego z zawodników przekoziołkowała i uderzyła w sprzęt znajdujący się tuż obok szczęściarza. Tu musiał zadziałać anioł stróż. I to się nazywa być na fali. Tym razem nie chodzi o falę popularności księcia Harry'ego, a o surfowanie brytyjskiego arystokraty na wodach Oceanu Spokojnego. Za chwilę przyjrzymy się jego nowej pasji.
Kolejna seria antyimigranckich demonstracji w Wielkiej Brytanii. Miejscowi nie zgadzają się z przyjmowaniem kolejnych migrantów, którzy nie potrafią dostosować się do norm kulturowych obowiązujących w Europie.
Demonstracje na wyspach odbywają się od dłuższego czasu pod hasłem Znieść system azylowy. Odbywają się przed hotelami dla azylantów. Tym razem ludzie protestowali w jedenastu miastach, między innymi w Londynie, Liverpoolu, Newcastle i Bristolu. Protestujący mają dość imigrantów, którzy przysparzają miejscowym coraz więcej problemów. Do tłumienia demonstracji władze skierowały policję, która w samym Liverpoolu zatrzymała co najmniej jedenaście osób.
We're right next to line.
W Ekspresie Plus przenosimy się do Torunia, a tam rozpoczęły się badania archeologiczne na zapleczu domu Mikołaja Kopernika. Archeolodzy skupiają się na poszukiwaniach w części, która nie została dotąd do końca przebadana. Naukowcy poszukują przede wszystkim śladów oficyny i innych artefaktów z okresu od trzynastego do dziewiętnastego wieku.
Wiemy, że oficyna była zlokalizowana dokładnie w tym miejscu, w którym teraz stoimy, przylegała do, do muru. Ona się niestety nie zachowała.
Toruńska Starówka, na której znajduje się dom Mikołaja Kopernika, wpisana jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Książę Harry już dawno wyprowadził się z pałacu Buckingham i razem z rodziną zamieszkał w słonecznej Kalifornii. Tamtejszy klimat sprzyja nowej pasji Harry'ego. Wiedzieli o niej dotąd tylko jego bliscy.
Książę Harry na fali. Brytyjski arystokrata świetnie radzi sobie nie tylko na salonach, ale też na wodach Oceanu Spokojnego. Jego żona Meghan udostępniła właśnie filmik, na którym książę surfuje jak król. Fani rodziny królewskiej dopiero teraz dowiedzieli się o nowej pasji Harry'ego. W końcu pobyt w słonecznej Kalifornii nie poszedł na marne. W dechę. Sobota niby dzień kota, ale nie w Białymstoku. Ta ostatnia zdecydowanie należała do psa, bo na dziewiętnastej Międzynarodowej Wystawie Psów Rasowych na Stadionie Miejskim pojawiły się prawdziwe psie piękności. Można było zobaczyć około tysiąca psich ras, dowiedzieć się, jak je pielęgnować, czym karmić i jak socjalizować. Ich atuty oceniało międzynarodowe jury, ale dla Ekspresu Plus wszyscy uczestnicy są tak samo piękni. Prawie robi dużą różnicę. Te zwierzęta ze Śląskiego Ogrodu Zoologicznego w Chorzowie często są mylone z pawianami, a przecież to mandryle. Jest to największy gatunek małp i jeden z najbardziej kolorowych. Z pawianami łączy je tyle, że należą do tej samej rodziny małp wąskonosych i lubią podobne potrawy. Zdrowych posiłków życzymy więc i mandrylom, i pawianom. Smacznego!
Tego u nas jeszcze nie było. Polska scena skateparku po raz pierwszy w historii zamieniła się w arenę europejskiej rywalizacji w tak zwanej agresywnej jeździe na rolkach. Organizację mistrzostw przyznało nam World Skate Europe, a zaproszenie najlepiej świadczy o rosnącej roli naszego kraju w sportach ekstremalnych.
Mińsk Mazowiecki to tu zjechało się kilkudziesięciu najlepszych rolkarzy z dziesięciu państw Europy. Każdy ruch, skok, grind, slajd niosły ze sobą energię i emocje, których nie da się zapomnieć.
Zawody w Mińsku Mazowieckim bardzo mi się podobają, są super zorganizowane, super, że jest i miejsce dla widowni, i tutaj dla riderów.
Kibice stworzyli wspólnotę pełną pozytywnej energii, świętując każdy sukces zawodników. Dlatego to, co trudno opisać słowami, oddaje reakcja publiczności.
Po raz pierwszy w Polsce, a ja tu jestem między innymi dlatego, że jedzie mój syn Adaś, z którego jestem strasznie dumny, bo na dzisiaj przed półfinałami jest dziewiąty w Europie.
Cieszę się bardzo, że zawody zostały zorganizowane w Mińsku Mazowieckim, ponieważ pierwszy raz mamy możliwość wystartowania w zawodach w naszym kraju. Do tej pory jeździliśmy za granicę, a teraz jesteśmy na swoim podwórku i czujemy się tutaj świetnie.
Mistrzostwa Europy w Mińsku Mazowieckim to nie tylko prestiżowa impreza sportowa, to hołd dla pasji, stylu i odwagi, jaką każdy zawodnik wnosi na rampy. I tak trzeba żyć.
Jest jednym z najbardziej znanych i cenionych kompozytorów na świecie. Stworzył muzykę do wielu filmów, między innymi z Jackie Chanem, a jego płyty sprzedały się w nakładzie ponad osiemdziesięciu milionów egzemplarzy. Jean-Michel Jarre kończy dziś siedemdziesiąt siedem lat.
Przyszedł na świat dwudziestego czwartego sierpnia czterdziestego ósmego roku w Lyonie. Zanim rozpoczął muzyczną przygodę z instrumentami klawiszowymi, grał na gitarze. Pierwszym międzynarodowym sukcesem pochodzącego z Francji kompozytora był album Oxygen, nagrany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w domowym studiu.
Jean-Michel Jarre to kreator i inspirator wielu współczesnych twórców. On pomimo siedemdziesiątych siódmych urodzin, które dzisiaj obchodzi i świętuje, jeszcze nie, jednym, nie jedną fantastyczną kompozycją nas zaskoczy, bo to jest wirtuoz syntezatorów.
Jego muzyka jest jak dobre wino, nigdy się nie starzeje, a koncerty to wielkie show z pokazami laserowymi i sztucznymi ogniami. Co najmniej stu lat, mistrzu.
Що будемо робити, Андрюха?
Z przyjęcia urodzinowego Jean-Michel Jarre'a przenosimy się do sali kinowej. Ukraińsko-belgijski film science fiction Jesteś Wszechświatem przeniesie nas do dalekiej przyszłości, w której nasza Ziemia eksplodowała. Pełnometrażowy debiut reżysera Pawlo Ostrikowa został zrealizowany w czasie trwającej inwazji Rosji na Ukrainę. Efekty tej pracy zobaczymy piątego września. Wtedy produkcja trafi do polskich kin.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Nierzeczywiste to hasło tegorocznej edycji Festiwalu Filmowego Przeźrocza w Bydgoszczy. W tym roku zobaczymy aż pięćdziesiąt trzy produkcje filmowe, fabularne i dokumentalne. Zaplanowano także spotkania z twórcami, koncerty i wystawy. Wisienką na torcie będzie prelekcja poświęcona produkcjom reżysera Davida Lyncha. Festiwal odbędzie się od trzydziestego sierpnia do szóstego września w głównych placówkach kulturalnych Bydgoszczy.
A teraz zerkamy na pogodę, bo przed nami kilka dni z coraz cieplejszą i bardziej słoneczną aurą. We wtorek czeka nas umiarkowanie ciepły dzień. Temperatury będą sięgać od dziewiętnastu do dwudziestu dwóch stopni przy zmiennym zachmurzeniu i chwilowych przejaśnieniach. Przelotnie popada jedynie na Podlasiu. W środę zrobi się nieco cieplej, szczególnie na południowym zachodzie, gdzie termometry wskażą nawet dwadzieścia pięć stopni. Czwartek przyniesie już wyraźne ocieplenie i powiew prawdziwego lata. Od dwudziestu czterech stopni po trzydzieści stopni na południowym zachodzie kraju. Będzie pogodnie, z większą ilością słońca, a niewielki deszcz wystąpi jedynie na Pomorzu. Dublet Anny Puławskiej na Mistrzostwach Świata w Mediolanie. Nasza kajakarka po sukcesie w konkurencji jedynek zgarnęła również złoto w rywalizacji dwójek. Gorzowianka wywalczyła triumf wspólnie z Martyną Klat.
Złoto Anny Puławskiej na dystansie pięciuset metrów było pierwszym polskim złotem w historii Mistrzostw Świata. Przyszło ono nadspodziewanie gładko. Polka zdystansowała drugą na mecie Australijkę Natalię Drobot, docierając na metę niemal pół sekundy szybciej. Dziś przed południem Anna Puławska powtórzyła sukces, gdy jako pierwsza przecięła linię mety w dwójce z Martyną Klat. Polki były bezkonkurencyjne, wyprzedziły Australijki i podwoiły nasz i tak już historyczny dorobek medalowy. Jasper Philipsen pierwszym liderem tegorocznego wyścigu Vuelta a España. Belg wygrał pierwszy etap prestiżowego wyścigu, podczas którego kolarze pokonali niecałe sto osiemdziesiąt siedem kilometrów z Turynu do Nowary. Sukces zawdzięcza świetnemu finiszowi z peletonu. Pierwsze trzy etapy tegorocznej edycji odbywają się we Włoszech. Na trasie czwartego kolarze przekroczą granicę włosko-francuską. Do Hiszpanii natomiast dotrą dopiero w środę. Wyścig zakończy się czternastego września w Madrycie. Kamera uratowała mu życie i nie, nie chodzi tu o absolwenta łódzkiej filmówki. Centymetry od śmierci dzieliły tego operatora kamery, który pracował przy kwalifikacjach do wyścigu MotoGP na Węgrzech. Sprawcą całego zamieszania był Pedro Acosta. Po jego upadku motor przekoziołkował i zamienił się w zabójczą broń. Na całe szczęście uderzył tylko w kamerę, a operator jest cały i zdrowy. Trzeba przyznać, że praca przy MotoGP to niezła jazda. A propos niezłej jazdy, ten w wyścigu głównym zaprezentował Marc Marquez. Hiszpan dojechał na metę tuż przed wspomnianym Acostą i praktycznie przypieczętował końcową wygraną. Do zgarnięcia w ośmiu pozostałych wyścigach zostało dwieście oczek, a Marquez ma obecnie sto pięćdziesiąt pięć punktów zapasu nad swoim bratem Alexem.
A teraz czas na sceny z Warszawy, lecz zamiast filmowego planu zobaczą Państwo prawdziwą akcję – ćwiczenia antyterrorystyczne. Scenę jak z kina zafundował nam policyjny Black Hawk, ale wszystko pod kontrolą. Sceny jak z kina obserwujemy często także w polityce i na polityczne kino akcji zapraszamy Państwa o godzinie dziewiętnastej.
Afera goni aferę. Polacy mają dość rządów Donalda Tuska. Wielka Brytania, fala protestów przeciwko niebezpiecznym migrantom. Wstyd na całą Europę. Afera K P O zyskuje międzynarodowy rozgłos.
Serdecznie Państwu dziękuję za dziś i w imieniu Pauliny Bilińskiej zapraszam do pozostania z Republiką, bo za moment ekspresowy bonus, czyli Ekspres Republiki Luz.